Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Krystyna Kunicka-Dzalbe. Witam i zapraszam. W dzisiejszym programie pokażemy obchody Narodowego Święta Niepodległości Polski w Dyneburgu i Rydze. Przedstawimy również Państwu kalejdoskop wydarzeń towarzyszących podczas obchodów niepodległości. 28 października obchodziliśmy 35. rocznicę śmierci Ity Kozakiewicz, polsko-łotewskiej działaczki społecznej i politycznej. Uroczystości rocznicowe rozpoczęły się złożeniem kwiatów na grobie Ity na cmentarzu Świętego Michała w Rydze. W wydarzeniu wzięli udział chargé d'affaires RP Tomasz Seroticz, konsul RP Mariusz Podgórski, przedstawiciele ambasady RP, delegacja polskiego kontyngentu wojskowego na Łotwie, a także reprezentanci Związku Polaków na Łotwie i Szkoły Polskiej imienia Ity Kozakiewicz w Rydze. Obchody kontynuowano podczas uroczystej akademii poświęconej Icie Kozakiewicz w Szkole Średniej jej imienia w Rydze. Prócz wyżej wymienionych osób w uroczystościach wzięła udział wiceprzewodnicząca łotewskiego parlamentu Zanda Kalniņa-Lukaševica, wicemer Rygi Vilnis Ķirsis, a także arcybiskup metropolita ryski Zbigniew Stankiewicz i były ambasador Łotwy w Warszawie Juris Poikāns. Po odśpiewaniu hymnów łotewskiego i polskiego uczniowie szkół litewskiej, estońskiej, ukraińskiej i oczywiście naszej polskiej zaprezentowali swój dorobek artystyczny.
Dzisiejszy dzień, rocznica tragicznej śmierci Ity Kozakiewicz jest ważna zarówno dla Polaków, jak i dla Łotyszy, bo ta wspaniała, charyzmatyczna postać była wspaniałą Polką, ale też była wspaniałą Łotyszką. I myślę, że warto zapamiętać trzy lekcje, które ten piękny życiorys Ity Kozakiewicz dla nas zostawił. Po pierwsze, że nie ma sprzeczności między patriotyzmem łotewskim i patriotyzmem polskim. I apeluję do wszystkich Polaków mieszkających na Łotwie, wspierajmy nasze poczucie polskiej tożsamości, ale też wspierajcie waszą tożsamość łotewską. Po drugie, myślę, że to, co Ita Kozakiewicz swoim życiem chciała przekazać, to jest pewna misja budowania wspólnoty. Pamiętajmy o tym, że jesteśmy wspólnotą, nie żyjemy sami, wspierajmy się nawzajem, działajmy razem, pomagajmy tym, którzy są potrzebujący i pamiętajmy o tym, że ta wspólnota ma być inkluzywna, włączająca, czyli nie zatrzymujmy się w naszym wąskim polskim gronie, tylko współpracujmy z wszystkimi, którzy chcą z nami współpracować. I po trzecie, myślę, że bardzo ważne jest to, żebyśmy nie Obchodzili jedynie rocznic urodzin czy śmierci Ity Kozakiewicz, ale żebyśmy pielęgnowali jej dziedzictwo na co dzień, działając, czy to w rodzinie, czy to z przyjaciółmi, czy to w gronie znajomych, czy społeczności polskiej, czy to w naszej szkole, czy w miejscach pracy. Pamiętajmy, że jesteśmy członkiem społeczeństwa, mamy wobec tego zobowiązania. To, że jesteśmy Polakami na Łotwie, to jest powód do dumy, ale to jest też pewne zobowiązanie i bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali przy takich ważnych rocznicach.
Ita Kozakiewicz należała do Łotewskiego Frontu Ludowego, była przewodniczącą Komisji do Spraw Praw Człowieka w Radzie Najwyższej Republiki Łotewskiej. Równocześnie prowadziła bardzo aktywną działalność Związku Polaków na Łotwie, którego była prezeską od czasu jego reaktywowania. Dzięki zaangażowaniu Ity Kozakiewicz przedstawiciele ZPL jako pierwsi wsparli Łotyszy w walce o wolność i niepodległość. W 1990 roku wraz z innymi deputowanymi opowiedziała się za niepodległością kraju od ZSRR. W tym samym roku otrzymała tytuł Kobiety Łotwy. W finale wydarzenia dyrektor Polskiej Średniej Szkoły im. Ity Kozakiewicz Krystyna Barkowska wręczyła przybyłym na uroczystość gościom medale pamiątkowe. 11 listopada Polska obchodzi Narodowe Święto Niepodległości, a 18 listopada Łotwa celebruje Dzień Proklamacji Republiki Łotewskiej. Co roku święta listopadowe są hucznie obchodzone przez Polaków w całej Łotwie. Szczególnie bogaty był tegoroczny program wydarzeń w Dyneburgu. Maraton wydarzeń świątecznych zaczął się 8 listopada. W Pałacu Kultury rozbrzmiał koncert Niepodległości Polski i Łotwy. Prowadzący podkreślili, iż będzie to nie tylko muzyczna uczta, ale przede wszystkim wspólne świętowanie wolności, suwerenności i przyjaźni bratnich narodów. Koncert był hołdem dla tych, którzy walczyli o niepodległość, dla artystów, którzy pielęgnują kulturę i dla każdego ze słuchaczy, obywateli wolnych krajów. Swoją obecnością wydarzenie zaszczycił chargé d'affaires ambasady RP w Rydze Tomasz Seroticz, kierownik Wydziału Konsularnego Ambasady RP w Rydze Mariusz Podgórski oraz przewodnicząca Komisji do Spraw Edukacji, Kultury i Spraw Socjalnych Urzędu Miasta Daugavpils Liwia Jankowska. Do byłej stolicy Inflant Polskich zjechali się Polacy z oddziału Związku Polaków na Łotwie i jednostek zaprzyjaźnionych z Lucyna, Rezekne, Krasławia, Jekabpils, Lipawy, Rygi i Jełgawy. Z bazy wojskowej w Adaży dojechała delegacja żołnierzy polskich należących do jednej z wielonarodowych batalionowych grup bojowych NATO. Reprezentująca Urząd Miasta Daugavpils Liwia Jankowska podkreśliła aktywność lokalnych Polaków, którzy są ważną częścią wielonarodowego miasta. Okolicznościowe przemówienie wygłosił chargé d'affaires ambasady RP w Rydze Tomasz Seroticz. Zaznaczył, że nie ma sprzeczności między patriotyzmem polskim a łotewskim.
Zachęcił Polaków, aby wzmacniali swoją polską tożsamość i pielęgnowali korzenie oraz czerpali z bogactwa polskiej kultury, również współczesnej, jednocześnie będąc aktywnymi i wiernymi obywatelami Republiki Łotewskiej, którzy odważnie angażują się w sprawy publiczne. Wspomniał również o problemach.
Wyzwań nie brakuje. W zeszłym roku zamknięto Szkołę Polską w Krasławiu. Od 1 stycznia przyszłego roku zakończy nadawanie w radiu publicznym polska audycja Nasz Głos. Jako ambasada Rzeczypospolitej Polskiej robiliśmy i robimy wszystko, by przeciwdziałać negatywnym zjawiskom. Mówimy łotewskim przyjaciołom, że to są błędne decyzje, ale do Państwa apeluję. Nie ograniczajmy się do krytyki, nie liczmy na władzę, przede wszystkim liczmy na siebie. Bądźmy proaktywni, szukajmy alternatywnych rozwiązań, by dbać o język i kulturę polską.
Prezes Związku Polaków na Łotwie Peteris Dzalbe przytoczył słowa marszałka Józefa Piłsudskiego. Być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo. Zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska. Kto chce, ten może. Kto chce, ten zwycięża. Byle chcenie nie było kaprysem lub bezmocy. Podziękował Polakom za codzienny trud wkładany w pielęgnowanie polskości, zaznaczając w tym samym czasie, że nie możemy zatrzymać się i musimy nieustannie walczyć o swoje prawa i swoje wartości. W części artystycznej wystąpiło trio Andrzeja Jagodzińskiego w koncercie zatytułowanym Bach, Chopin, Komeda, Jagodziński. Andrzej Jagodziński to wybitny pianista, akordeonista, kompozytor i aranżer, który od lat zachwyca publiczność w Polsce i za granicą. Jego jazzowe interpretacje Fryderyka Chopina z lat 90. XX wieku przeszły do historii i otworzyły nowy rozdział w dialogu między klasyką a jazzem. Towarzyszyli mu tym razem dwaj mistrzowie: znakomity kontrabasista Adam Cegielski oraz Czesław Mały Bartkowski, legenda polskiej perkusji. Andrzej Jagodziński sięga po twórczość polskich kompozytorów takich jak Komeda, Kurylewicz, Wasowski, Matuszkiewicz oraz po polską muzykę ludową i klasyczne formy, takie jak sonata b-moll Chopina czy fragmenty symfonii Beethovena. W Pałacu Kultury zgromadzona publiczność usłyszała także najnowsze inspiracje artysty, jazzowe interpretacje muzyki Jana Sebastiana Bacha, mistrza polifonii, którego wielogłosowość stała się dla trio przestrzenią do improwizacji i twórczego eksperymentu. Uroczystość została zorganizowana przez Dyneburski Oddział Promień Związku Polaków na Łotwie oraz Centrum Kultury Polskiej w Daugavpils we współpracy z Ambasadą Rzeczpospolitej Polskiej w Rydze przy wsparciu Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie imienia Jana Olszewskiego oraz Urzędu Miasta Daugavpils. W niedzielę 9 listopada w Kościele Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny na Nowym Planie ksiądz Bernard Zwagalis celebrował mszę świętą za ojczyznę. W homilii mówił o wolności, niepodległości oraz naszych powinnościach.
Święto Niepodległości to chwila wspólnej radości z posiadania własnego państwa i wdzięczności wobec tych wszystkich, którzy o nie walczyli. Cieszmy się wolnością, niepodległością, lecz powinniśmy wziąć na siebie odpowiedzialność za przyszłość naszych państw, wywalczonych rękami naszych pradziadów, dziadów i ojców. Także dzisiaj, stawiając czoło współczesnym wyzwaniom społecznym, powinniśmy wziąć do serca hasło Bóg, honor, ojczyzna, gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, bo jak mówi święty Augustyn, jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, wtedy wszystko jest na miejscu właściwym. Na nabożeństwo przybyli przedstawiciele ambasady RP w Rydze, władze ZPL oraz liczni Polacy. Młodzież zespołu tańca ludowego Kukułeczka czytała modlitwę wiernych oraz składała dary. Po mszy świętej krótki program piosenek patriotycznych przedstawił chór Promień pod batutą Aliny Łapińskiej. 10 listopada o godzinie 17:30 przy grobie nieznanego żołnierza polskiego na cmentarzu katolickim oraz w kwaterze legionistów w Ławkiesach pracownicy Centrum Kultury Polskiej w Daugavpils, przedstawiciele Związku Polaków na Łotwie oraz przedstawiciele Akademii WIT w Warszawie wzięli udział w 8. edycji międzynarodowej akcji Światło Pamięci Niezwyciężonym. To coroczna akcja zapoczątkowana przez Stowarzyszenie Grupa Wschód, której celem jest upamiętnienie tych, którzy walczyli o wolną Polskę i kontynuacja przedwojennej tradycji harcerskiej, gdy w przeddzień Święta Niepodległości zapalano znicze na grobach poległych żołnierzy. Biało-czerwone znicze, czyli światła pamięci niezwyciężonym, zapłonęły nie tylko w Dyneburgu, lecz w całej Polsce i wielu innych krajach. Uroczystości w Dyneburgu zakończyły się 11 listopada pod Krzyżem na Słobódce. Tradycyjnie o godzinie 11 w Parku Wolności zgromadzili się lokalni Polacy, przedstawiciele władz miasta, pracownicy Centrum Kultury Polskiej oraz działacze Związku Polaków na Łotwie na czele z prezesem Petrisem Dzalbe i wiceprezesem Ryszardem Stankiewiczem. Zabrzmiały hymny Łotwy i Polski. Ksiądz proboszcz Kościoła Serca Jezusowego na Nowym Forsztacie Andris Szewels oraz kapelan Romuald Wajkulis modlili się za żołnierzy, bohaterów poległych za wolność waszą i naszą. Pod dźwięki marszów wojskowych złożono wieńce i kwiaty oraz biało-czerwone znicze. 12 listopada uroczysta Akademia Niepodległościowa odbyła się w Polskiej Szkole imienia Ity Kozakiewicz w Rydze. Wydarzenie miało szczególny charakter. Było dedykowane zarówno Łotwie, jak i Polsce, podkreślając więzi przyjaźni i wspólnoty między narodami. Tego dnia zespół tańca ludowego Kukułeczka wyruszył do Rygi, aby wystąpić podczas wyjątkowego koncertu niepodległościowego w Polskiej Szkole imienia Ity Kozakiewicz. Podróż zespołu była pełna emocji i oczekiwania. Każdy uczestnik wiedział, że nie jedzie tylko na występ, ale na uroczystość, która niesie głębokie przesłanie o wolności i niepodległości. Już od pierwszych chwil w szkole dało się odczuć atmosferę podniosłości i dumy, a serca tancerzy biły szybciej na myśl o tym, że będą częścią tak ważnego wydarzenia.
Na scenie pojawiły się dwa zespoły taneczne, Ryskie Promyki oraz Kukułeczka. Wspólnie zaprezentowały tańce polskie regionalne i łotewskie, które stały się symbolem spotkania kultur i wzajemnego szacunku. Publiczność reagowała żywiołowo, nagradzając występy gromkimi brawami, a barwne stroje i pełne energii układy taneczne wzbudzały wzruszenie i dumę. Uroczystość zaszczycił swoją obecnością konsul Rzeczpospolitej Polskiej w Rydze Mariusz Podgórski. Jego obecność podkreśliła rangę wydarzenia i nadała mu jeszcze bardziej uroczysty charakter. Dla Kukułeczki wyjazd do Rygi był nie tylko okazją do zaprezentowania swojego dorobku artystycznego, lecz także doświadczeniem, które na długo pozostanie w pamięci. Koncert przypomniał wszystkim obecnym, że wolność i niepodległość są wartościami, które warto pielęgnować i wspólnie świętować. Pragniemy wyrazić serdeczne podziękowanie Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie imienia Jana Olszewskiego oraz Senatowi Rzeczpospolitej Polskiej za wsparcie, dzięki któremu możliwy był udział zespołu w tym patriotycznym wydarzeniu. Konkurs recytatorski imienia Adama Mickiewicza dla Polaków z zagranicy Kresy już od przeszło 3 dekad zrzesza ludzi, dla których język polski jest wartością. Dzieci, młodzież i dorośli z kilkunastu krajów przygotowują repertuar, doskonalą swój warsztat recytatorski, by później zmierzyć się z sobą, tekstem i sceną. Konkurs Kresy to jedyne na świecie przedsięwzięcie, które od 1991 roku promuje polską poezję wśród Polaków mieszkających poza krajem. Organizatorem konkursu jest Podlaski Oddział Stowarzyszenia Wspólnota Polska w Białymstoku. Kresy to w środowiskach polskich wyjątkowe święto polskiego języka i kultury, okazja do spotkania i dyskusji. Konkurs recytatorski Kresy w tegorocznej edycji na Łotwie miał szczególny charakter. W sobotnie popołudnie 8 listopada grupa 32 recytatorów przeniosła słuchaczy w poetycką podróż po literaturze. Uczniowie trzech polskich szkół w Rydze, Daugavpils i Rezekne uczcili w ten sposób Narodowe Święto Niepodległości. Do Białegostoku na galowe zmagania pojedzie dwóch sympatycznych i utalentowanych uczestników finału: Robert Duka z Rygi i Diana Apejne z Daugavpils. Między innymi Kresy obchodzą w tym roku swoje 34. urodziny. Za rok czeka na nas jubileusz. Ale będzie się działo. 10 listopada w Galerii Centrum Kultury Polskiej w Dyneburgu otwarto wystawę prac polskiej artystki Sylwii Caban pod tytułem Il Silenzio, czyli Cisza. Nowa wystawa to cykl obrazów o potrzebie ucieczki od zbędnego działania, odreagowania na treści świata zewnętrznego. Kompozycje artystki w wystawie wizualnej są kontrastowe i agresywne, ale z perspektywy indywidualnego działania plastycznego są obszarem wolności, muzyki, spokoju i harmonii.
Podczas wernisażu goście mieli okazję zadać pytania kuratorom wystawy z Akademii WIT w Warszawie oraz dowiedzieć się więcej o twórczości Sylwii Caban. Wydarzenie wzbogacił taneczny występ zespołu tańca ludowego Kukułeczka oraz oprawa muzyczna. Obrazy Sylwii Caban przedstawione w Galerii Centrum Kultury Polskiej powstawały w procesie zaobserwowanego przypadku, czasami uzupełniane twórczą ingerencją. Kurator wystawy Bartłomiej Solarz-Niesłuchowski przybliżył nam sylwetkę artystki.
Tym razem staraliśmy się przekazać troszkę w te szare listopadowe dni, przekazać troszeczkę ciepła i troszeczkę energii, której tak brakuje, gdy słońce nie chce wyjść za horyzontu. Przekazujemy Państwu pracę pani Sylwii Caban z cyklu pod tytułem Cisza. Pani Sylwia starała się stworzyć cykl prac, które w rozedrganej rzeczywistości, gdzie ciągle pędzimy dokądś, gdzieś szukamy czegoś, co nie jesteśmy w stanie znaleźć, próbujemy doskoczyć do jakichś ideałów, których niekoniecznie jesteśmy w stanie dogonić, gdzie warunki zewnętrzne jak wojna powodują, że nie można powiedzieć, że mamy spokojne czasy, stara się znaleźć swoją wewnętrzną ciszę, wsłuchać się w siebie, wsłuchać się w swoje potrzeby, wsłuchać się w swoje jestestwo. Starała się ona pokazać energię, która za tym siedzi i wielowarstwowość energii. Prace poza tym, że są zrobione techniką, która pokazuje wiele warstw obrazu. To nie jest tylko i wyłącznie obraz 2D, ale już bardziej 3D. I pokazuje także przenikanie światła zewnętrznego do świata wewnętrznego. Ale także pokazuje, że świat wewnętrzny, mimo zewnętrznych trudnych warunków, może być bardzo interesujący. Sylwia swoje obrazy z tego cyklu starała się malować kolorami ciepłymi, tak żeby pokazać energię, która stoi za jej pracami. I to, co ona czuła i w czasie, gdy tworzyła te obrazy, czyli pełnię ciszy. Starała się też zaproponować, tak jak Kandinsky malował dźwiękami muzykę, tak ona maluje ciszą. I tego autorka by sobie życzyła, żeby wszyscy wejrzeli w swoje wnętrze i troszeczkę odłączyli się od pędzącego świata i wsłuchali się w swoje jestestwo, w swoje potrzeby, w swoje odczucia.
I to, co dla człowieka jest ważne, dla danego człowieka, a nie to, co jest ważne dla innych osób.
Wystawę prac Sylwii Caban Il Silenzio/Cisza można oglądać w Centrum Kultury Polskiej przy ulicy Warszawskiej 30 do 2 grudnia. Wstęp wolny. Szanowni Państwo, nasz dzisiejszy program dobiegł już końca. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam do śledzenia wydarzeń z życia Polaków Łotwy w naszym następnym programie. Do widzenia.